Media trening.
Patryk Patrykos Domke.
Jak zwykle najbardziej kulturalny Rudy w organizacji Fame i jego trener przywitali się także z prowadzącym. Witamy serdecznie. Patryk Paprykoks, Paprykos, Patrykos. Zwał jak zwał, natomiast widać, że naładowany i przygotowany na jutrzejszy pojedynek. Zapewnia, że w końcu jutro rozwinie swoje skrzydła i nie będzie nudy podczas kolejnego występu dla organizacji Fame. Do tej pory dwie walki, jedno zwycięstwo i jedna porażka. Powraca po wygranej na gali Fame 13 w konfrontacji z Kubą Postem. Były tarcze, były ciosy, były kopnięcia. Teraz pora na konfrontację bardziej przypominającą realną walkę. No i właśnie, też na inne płaszczyzny. Jest rzut przez biodro, by później przejść do balachy, dźwigni prostej na staw łokciowy, ale teraz przejście do duszenia trójkątnego nogami. Sporo sił włożył w to Patryk Domke, aby pokazać wam, na ile go stać już jutro podczas gali Fame 16. Dziękujemy serdecznie Patryk Domke i jego trenerzy. Do zobaczenia już na oficjalnej ceremonii ważenia. Natomiast teraz czas zobaczyć, co zaprezentuje na media treningu jego przeciwnik.
Adrian Polak Polański.
Adrian Polak Polański po raz 10 w organizacji Fame. Właśnie, to jest informacja kluczowa. Niezwykle doświadczony, jeśli chodzi o organizację Fame. 6 wygranych i 3 porażki. Jutro jubileusz, 10. pojedynek. I czy będzie to jubileusz udany? Czy będzie to jubileusz naprawdę wymagający wspięcia się na wyżyny swoich umiejętności? Tego jeszcze nie wiemy. Na tarczach u Anzora Ożijewa oczywiście szkoleniowca WCA Fight Team. Duże rękawice, kombinacje bokserskie. Na to być może będzie polował Adrian Polak już jutro. O, składnie, składnie to wygląda. Po ciosie prostym, unik rotacyjny. Szybkie przyspieszenie jeszcze. Oszczędnie, dzisiaj oszczędnie, natomiast nawet te kilkadziesiąt sekund pokazało, że jest przygotowany, jest w dobrym momencie swojej kariery Adrian Polak.
Jutro będzie orane, dla was wszystkich mordy.
Jutro będzie orane, to przekazał nam Adrian Polak, pełny entuzjazmu przed jutrzejszym pojedynkiem. A teraz